Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Analizujemy Bitcoina po raz kolejny. Bitcoin <laughs> dwadzieścia siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów. No i bardzo ładnie tutaj rośnie. Rośnie zgodnie z jakimiś tam predykcjami, które gdzieś tam mieliśmy. I pytanie, gdzie się będzie odbijać, czy będzie dobijać do poziomu trzydziestu tysięcy dolarów. Zaraz to będziemy analizować. No a dodatkowo bardzo ważny artykuł. Analiza narażonych banków, które mogą upaść w przeciągu najbliższych miesięcy. Bardzo długa, konkretna analiza, która sugeruje, że kapitał może przepływać, no właśnie, z banków i pytanie, gdzie będzie przepływać, czy do Bitcoina. Oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. Również na samym końcu chwilę powiem o Atomie, ponieważ wczoraj też Atoma analizowaliśmy. A na samym końcu informacje jeszcze dodatkowo o stablecoinach i o D Z O O, który zrobił aż dwa tysiące sześćset czterdzieści dwa procent od informacji na MaxData App wczorajszej o listingu. No i jedziemy. Bitcoin dwadzieścia siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Moje pytanie jest, kiedy ludzie zaczną się ekscytować, ponieważ ja na ten moment jeszcze nie widzę tej ekscytacji, a chciałbym ją zobaczyć. Zwróćcie uwagę, były bardzo negatywne sentymenty i w trakcie negatywnych sentymentów, w momencie, gdy rynek zaczyna grać na spadki, fajnie jest od tego rynku te spadki kupować. Natomiast w momencie, gdy Bitcoin zaczyna rosnąć, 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 jakiekolwiek aktywo, gdy zaczyna rosnąć i jest już bardzo, bardzo wysoko, ja czekam zawsze na moment, w którym ludzie są w stanie płacić za dane aktywo dużo więcej niż, niż standardowo, tak? A po czym jestem w stanie to ocenić, że są w stanie za to płacić dużo więcej niż standardowo? Po ich emocjach. Po czym w stanie jestem ocenić ich emocje? No między innymi po tym, jak obstawiają swoje pozycje na giełdach typu futures. Jeżeli obstawiają bardzo dużo longów, co widać na tym wybijającym się wykresie, na tej metryce, która zaczęła już wybijać co prawda wyższe poziomy, ale jeszcze to nie są te poziomy, jakie widzieliśmy wcześniej. To jeżeli bardzo dużo longów zaczyna być otwieranych, to dla mnie jest to informacja, że być może właśnie ludzie są zbyt hura optymistyczni i być może zaczynają zbyt mocno wierzyć we wzrosty, w związku z tym są w stanie płacić za dane aktywo dużo, dużo więcej. Dlatego właśnie ta metryka jest dla mnie wartościowa i czekam cały czas na wybicie na tej metryce, na funding rates wyższych poziomów, chociażby na czterogodzinówce, jak i na dniówce, przede wszystkim na dniówce, ale oczywiście pamiętajcie, To jest tylko jeden z wielu wskaźników, które nam, może nam coś sugerować i sami na końcu zawsze podejmujecie decyzję. Na samym początku jeszcze dam kilka headline'ów, newsów, które widzimy na maxdata app. Następna runda ratowania jest tutaj. Bitcoin i metale szlachetne szybują wśród spekulacji na temat zmiany polityki Fed. Microsoft testuje wbudowany portfel kryptowalutowy do przeglądarki Edge. Coinbase podobno rozważa budowę rynku poza U S A, a szwajcarskie banki zgadzają się z J P Morgan. Tokeny depozytowe są drogą do DeFi. Dobra, jedziemy teraz świat kryptowalut. Sprawdzamy dalsze headliny newsów, bo tutaj jeszcze kilka było. Były belgijski minister finansów wzywa do wprowadzenia zakazu kryptowalut w związku z kryzysem bankowym. Zobaczcie, kryzys bankowy się rozpoczyna, zaraz o tym będziemy mówić. Ten kapitał być może będzie przepływać. Już nie chcą, żeby ten kapitał przepływał do kryptowalut. A kry- aktywa kryptograficzne staną się oddzielną kategorią w brytyjskich formularzach podatkowych. I co mamy dalej? Na ten moment to wszystko. Jeszcze tutaj widzę, liczba pobrań najpopularniejszych aplikacji kryptograficznych wzrosła o ponad piętnaście procent po upadku Silicon Valley Bank, a Szwajcarskie Stowarzyszenie Banków proponuje tokeny depozytowe na publicznym blockchainie. To właśnie na jakim blockchainie? Być może na Ethereum? Te wszystkie artykuły dostępne są na Max Data News. A teraz przechodzimy do tego researchu, tego raportu. I tutaj będę to tłumaczyć na polski, ten abstrakt. Analizujemy narażenie aktywów banków amerykańskich na niedawny wzrost stóp procentowych oraz jego implikacje dla stabilności finansowej. Rynkowa wartość aktywów systemu bankowego U S A jest niższa o dwa biliony dolarów niż sugeruje ta wartość księgowa aktywów, uwzględniając portfele kredytów trzymane do terminu zapadalności, czyli dwa biliony dolarów jest mniej niż powinno być według tego raportu. Wycenione na bieżąco aktywa banków spadły średnio o dziesięć procent we wszystkich bankach, przy czym piąty percentyl doświadczył spadku o dwadzieścia procent. I dalej. Ilustrujemy, że dźwignia niezabezpieczona, to jest niezabezpieczony dług lub aktywa, jest kluczem do zrozumienia Jest kluczem do zrozumienia, czy te straty doprowadzą do niewypłacalności niektórych banków w U S A, w przeciwnym razie niż ubezpieczeni deponenci, nieubezpieczeni deponenci mogą stracić część swoich depozytów, jeśli bank upadnie, co daje im motywację do ucieczki. Co daje im motywację do ucieczki. Jeszcze raz powtarzam, co daje im motywację do ucieczki. I dalej. Ilustracyjnym przykładem jest niedawno zbankrutowany Silicon Valley Bank. dziesięć procent banków ma większe nieuznane straty niż te w Silicon Valley Bank. Silicon Valley Bank nie był też najgorzej skapitalizowanym bankiem, a dziesięć procent banków miało niższą kapitalizację niż Silicon Valley Bank. Z drugiej strony, czyli zwróćcie uwagę, Silicon Valley Bank nie był, nie miał najgorzej. Jest dziesięć procent banków, które ma gorzej niż Silicon Valley Bank według tego raportu. Z drugiej strony Silicon Valley Bank miał nieproporcjonalny udział w finansowaniu niezabezpieczonym. Tylko jeden procent banków miało wyższą dźwignię nieubezpieczoną. Łącznie straty i dźwignia niezabezpieczona zachęcają do ucieczki deponentów niezabezpieczonych w Silicon Valley Bank. Obliczamy podobne zachęty dla próby wszystkich banków amerykańskich, nawet jeśli połowa deponentów, i tutaj uwaga, nawet jeśli połowa deponentów nieubezpieczonych zdecyduje się na wypłatę, to prawie sto dziewięćdziesiąt banków, sto dziewięćdziesiąt banków jest potencjalnie narażonych na upośledzenie deponentów ubezpieczonych z potencjalnie, uwaga, uwaga, trzystoma miliardami dolarów depozytów ubezpieczonych i zagrożonych. trzysta miliardów. Jeśli wypłaty depozytów nieubezpieczonych spowodują nawet niewielkie przeceny, znacznie więcej banków jest narażonych. Ogólnie rzecz biorąc, te obliczenia sugerują, że niedawne spadki wartości aktywów banków znacznie zwiększyły wrażliwość systemu bankowego U S A na ucieczkę deponentów niezabezpieczonych. No słuchajcie, ten abstrakt mówi sam za siebie. Ucieczka, bank run od banków. A gdzie ta ucieczka, ja się pytam? No bo jeżeli już będą zabraniać kupować kryptowalut, bitcoina za dolary, za fiaty, no oczywiście nie wszędzie, tak? W niektórych jurysdykcjach tylko. Ale i tak ludzie gdzie będą uciekać? Do złota, do srebra, czy do złota cyfrowego, do bitcoina? I być może właśnie to się tutaj dzieje, o czym zresztą mówiliśmy na wielu, wielu poprzednich nagraniach i pokazywaliśmy analizy. Miałem jeszcze zrobić dla Was krótkie podsumowanie tego atomu. Atom.
Analizowaliśmy jego wzrosty, jego spadki. Na, w stosunku do dolara, zwróćcie uwagę, jest cały czas ten floor się buduje i ten floor się buduje coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, stopniowo, stopniowo, stopniowo. W stosunku do Bitcoina Atom ma bardzo takie duże, fajne huśtawki i właśnie te huśtawki kiedy się odbywają, kiedy najfajniej było historycznie w te huśtawki wbijać w stosunku do Bitcoina. Zwróćcie uwagę, tutaj narysowałem linii, liniami przerywanymi, sami ocencie, w którym teraz jesteśmy punkcie. Czy to już jest ten moment, czy warto jeszcze chwilę poczekać, aby w stosunku do Bitcoina i w stosunku za chwilę do dolara być może Atom wystrzelił? Nie wiem, być może będę spekulować na Atomie, na wzrosty, dam Wam znać. Natomiast jeżeli chodzi o stablecoiny, B U S D na razie stabilnie, U S D C market spada dynamicznie, a rośnie market cap Tethera. Natomiast ciekawostka, mówię, bo to się zdarza rzadko. Zazwyczaj te wzrosty są kilkunastu, kilkudziesięcioprocentowe, czasami kilkusetprocentowe. Ale dwa tysiące sześćset procent w jeden dzień, no to musiałem Wam pokazać. Ten alert był dodany wczoraj, dwa tysiące sześćset procent. Nie wiem, co się wydarzyło tutaj na tym tokenie, ale Dezu tyle dokładnie zrobił w ciągu jednego dnia i sześciu godzin. Okej, na ten moment to było na tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!